Klopbabcia. No zamknę tę klapę od klopa, żeby było eleganciej. No, żeby tradycji stało się zadość. Dzisiaj śmigus dyngus, czyli lany poniedziałek. I właśnie siebie zaatakowałam, bo kogo miałam zaatakować? Klopdziadka, który tam siedzi przed telewizorem i sobie coś ogląda, niczego nieświadom. A oprócz tego mógłby wziąć kije samobije i przetrzepać mi grzbiet. Czego byśmy nie chcieli, prawda? Mokrego dyngusikła.